Zdają się słyszeć głosy o wysłaniu polskich wojsk do walki na Ukrainie. Na razie są to balony próbne, sondujące reakcje Polaków. Pragnę przypomnieć, że jesteśmy od wielu lat w układzie NATO. Gwarantuje to nam bezpieczeństwo w przypadku ataku na nasz kraj przez obce państwa, w tym Rosję. Jakiekolwiek rozmowy na temat udziału polskich wojsk na Ukrainie są więc bezsensowne. Jakiekolwiek dyskusje na temat utworzenia Unii Polsko-Ukraińskiej są niedorzecznością. Jesteśmy przecież w Unii Europejskiej. W przeciwnym wypadku Polska byłaby automatycznie w stanie wojny z Rosją. Warto przypomnieć o tych faktach ludziom, którzy przybrali szaty polskich parlamentarzystów. Jeśli tego nie rozumieją, powinni zająć się czymś prostszym, na przykład czyszczeniem sedesów.